Friendship is violence!
Applejack, jesteś tam? Applejack?
Applejack!
Halo?
O ja cię! Weź się ucisz! Nie hałasuj! Ogarnij kurwa dupę!
Nie dzielisz się?
A, co wy kurwa robicie? Spike, zanotuj. Droga księżniczko Celestio, właśnie odkryłam, że Applejack i Pinkie Pie są żądnymi krwi kanibalami! Oraz, że Pegazy nie smakują tak źle.
O nie, tam, to Discord.
Hejka, to ja Discord!
O nie! Discord znowu niszczy Ponyville! Potrzebne nam elementy harmonii! Już!
Ale Fluttershy nie żyje, bez niej nie możemy użyć elementów harmonii.
Tylko bez paniki!
Wiem, co zrobić.
Hej, Discord!
Hmm?
Wydajesz się trochę zdyskoordynowany. <laughs>
O nie! Nie Pinkie Pie!
Nie martwcie się, przybyłam, by wreszcie rozwiązać jakiś problem. Discord!
Tak?
Przestań!
Nie.
Patrzcie, udało mi się. Jestem magiczna.
Top cake!
Chyba poszło nam wcale nie najgorzej.
A niech mnie! Jednak wcale nie potrzebowaliśmy elementów harmonii.
Hej, patrzcie, to ja, Rainbow Dash!
O, patrzcie, to Rainbow Dash.
Ominęła cię walka, Rainbow Dash, coś ty robiła?
Nie satanistyczne rytuały, to na pewno.
Hejka, jestem cała.
No nie, patrzcie, Fluttershy jest cała!
Ciekawe, jak to się niby stało.
Bez udziału szatana, to na pewno.
Hej, Twilight, czego się dzisiaj nauczyłaś o przyjaźni?
Dziś odkryłam, że twórczość Piemations powoli staje się coraz bardziej i bardziej autystyczna.
Suknie!
Piemations, yeah!